I kto by pomyślał, że Bryan Singer, facet, który jest zaprawiony w boju, jeżeli chodzi oczywiście o adaptacje komiksowe, tym razem nie da rady. Jak to? Bryan Singer nie dał rady? Tyle X-Menów, tyle kolejnych filmów wychodzi, a on co, nie dał rady? No niestety, wydaje mi się, że po pierwsze, fabularnie film nie wniósł nic nowego do tego, co znaliśmy z serii z Christopherem Reevem, bo jakoś tak nie pokazał się. Po drugie, strój Supermana, chociażby porównując do tego filmu, który miał nakręcić Tim Burton z Nicolasem Cage'em, który nie powstał. Tak, wiem oczywiście, że to wszystko jest napompowane, wszystko są zrobione mięśnie, ale to było jakoś sensownie, a tutaj to taki jakiś chłopek roztropek ten Brandon Routh i nie wygląda naprawdę. I to nie chodzi mi o rolę Clarka Kenta, bo Clark Kent akurat powinien być taki, ale już nawet jak gra Supermana, to on tak wygląda, no co tu dużo nie mówić, śmiesznie.
Back. I see you've already met the Munchkin.
Hello. Yeah, well, you've been gone. Fearless reporter Lois Lane is a mommy.
Można by pomyśleć, cytując Kevina Smitha, że tak się stało, ponieważ John Peters maczał w tym palce. Jeżeli wiecie, a może nie, powiem Wam szybciutko, Kevin Smith został poproszony przez studio, żeby napisać wersję scenariusza. Okej, miało być wszystko fajnie, w porządku, on zaczął pisać, potem się okazało, że nie wyszło, miał przeboje z Johnem Petersem rzeczonym, który to właśnie jest producentem filmu, był między innymi producentem też Batmanów. No tak, ale potem przyszedł Tim Burton, wszystko się zmieniło, potem byli nowi twórcy, już w ogóle całkowicie nie miał z tym nic wspólnego. Ale nawet Kevin Spacey, który tak na dobrą sprawę, no jest dobrym aktorem, nie czarujmy się, jest dobrym aktorem, jakoś zagubiony wyglądał w tym filmie. No okej, niby w porządku, wczuł się w rolę, bo nawet w przerwach gdzieś tam jeździł jakimś go-kartem golfowym, ciągnął za sobą kukłę Supermana i krzyczał przez megafon, że Superman musi zginąć. Nie? Kiedyś było Balcerowicz musi odejść, teraz Superman musi zginąć.
No, I want the other thing.
Superman will
Okej, wczuł się, fajnie było, ale nie. Wydaje mi się, największy problem był Brandon Routh, któremu tak na dobrą sprawę DC zaufało po raz wtóry, bo teraz możecie go oglądać na małym ekranie w roli Atoma w serialu Arrow, na podstawie oczywiście komiksu Green Arrow, Zielona Strzała, czy jak zwał, tak zwał. Nie wiem, może miał kontrakt, może nie wiem, cokolwiek, ale nie, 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 film nie robi. 6 na 10 dostaje ode mnie, tylko i wyłącznie. I okej, obejrzę go czasami w telewizji z sentymentu, ale tak na zasadzie, że o wow, popatrz, jest w telewizji, trzeba obejrzeć. Nie, tak to ja mogę sobie obejrzeć Terminatora, tudzież Predatora, albo Vabank, czy Killera, ale ten film nie. Nie porywa, naprawdę nie porywa.
Where did you go?
Jak myślicie, co jest największym mankamentem tego filmu? Czy to jest słaba gra aktorska, scenariusz niedopasowany, czy kostium, czy może coś jeszcze innego? Bo na przykład sam fakt, że Kryptonit to wiadomo, to jest no, pięta achillesowa Clarka Kenta, no, Supermana, okej, nie czarujmy się, to tutaj jest użyty i jakoś daje radę. No, nie wiem, nie ogarniam tego. Ludzie w sumie też tego nie ogarnęli, bo film o budżecie 270 milionów, czyli ogromnym, bo pamiętajcie, to rok 2006, kiedy wchodzi do kin, czyli rok 2005 ten budżet i film zarabia tylko 391 milionów. 121 na czysto, biorąc pod uwagę akcje marketingowe, wszystko i fakt, że jest to Superman, jeden z trzech najbardziej rozpoznawalnych superbohaterów na świecie.
I moved on. So did the rest of us. The world doesn't need a savior. And neither do I.
Bo ostatnio czytałem badania Superman, Batman oraz Spider-Man. Trzech najbardziej rozpoznawalnych superbohaterów. I co? I nie daje rady. No niestety było to przed erą Chrisa Nolana, kiedy to zrobił tak, a nie inaczej właśnie Batmany i było w porządku. Mimo że to Superman to jest inna fabuła, inny, bo Superman nie jest taki aż taki mroczny. Próbowali coś z tym zrobić, wydaje mi się, w czwartej części Supermana z Christopherem Reeve'em, kiedy to między innymi Superman był pijany i tak dalej, ale to nie wyszło, nie tędy droga. Zobaczymy, jak to będzie w Batman kontra Superman, ponieważ Superman jest trochę inny, troszeczkę bardziej stonowany, wyciszony i w ogóle zabawna na przykład jest, może nie scena, ale zabawny jest fakt, że Amy Adams, która wystąpiła w Człowieku ze Stali, również starała się o rolę <laughs> Lois Lane w Superman Returns. No i stwierdzili, niestety nie, nie nadajesz się, nie jesteś tym typem kobiety, który potrzebujemy do roli Lois Lane. A tu proszę bardzo, kilka lat minęło i jakby to powiedziała moja ulubiona posłanka Renata Beger, wszystko się zmieniło o 360 stopni i wyszło jak wyszło. Dlatego zachęcam, obejrzyjcie sobie dokument o niedoszłym filmie Superman Lives w reżyserii, no, byłby Tima Burtona z Nicolasem Cage'em w roli głównej, ponieważ jest wart. Jeżeli lubicie sobie, jeżeli cenicie sobie naprawdę to, co się dzieje, to jest fajne. Na pewno znacie animację. Mimo że ostatnimi czasy jakoś DC chyba się bardziej skupia na Batmanie i to tutaj właśnie jest, on jest forsowany, nie Superman, a nie wiem czemu, bo kilka było naprawdę fajnych animacji pełnometrażowych, które można sobie obejrzeć. Proszę bardzo, tu lista, ta i tam macie przynajmniej ze 3-4, a jeszcze jest ich mnóstwo, bo jeszcze jest między innymi i Doomsday, który jest jednym, wydaje mi się, z najfajniejszych filmów animowanych o Supermanie.
Keeping secrets.
Clark, hey, welcome back.
A co wy myślicie? Affleck da radę? Nie da rady? Henry Cavill, w tym przypadku najważniejsze, czy on da radę, czy nie. I podstawowa rzecz, czy jesteście po stronie Batmana czy Supermana? Który wygra walkę? Czy Bruce, czy Clark? Piszcie oczywiście wszystko jak zawsze pod recenzją, a z mojej strony to już wszystko. Cóż, za kilka dni wchodzi do kin.
The world doesn't need a savior.
Dzisiaj jest poniedziałek, czyli za 4 dni.
And neither do I.
Zobaczymy. Jestem naprawdę jak najbardziej napalony, ale troszeczkę stonowałem, ponieważ tak byłem napalony przy okazji Terminatora najnowszego, przy okazji Gwiezdnych Wojen i to nie wyszło mi na dobre. Nie oczekiwałem zbyt wiele po Deadpoolu i proszę bardzo, banan się na twarz od razu ciśnie i jest fajnie. Ale piszcie mi, jakie są wasze oczekiwania. Czy na przykład Jesse Eisenberg, tak się chyba nazywa, jest dobrym Lexem. Może być dobrym Lexem, bo tak naprawdę jest to dopiero będziemy wiedzieć za dni kilka. Bo zobaczymy. Zaryzykowali, postawili wszystko na jedną kartę. Może będzie hit, albo będzie kit, jak to mawiają w radiu. A z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo. Po raz wtóry 4 recenzje. Obejrzyjcie je i widzimy się w piątek. Cześć.